Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Moskau w kolejnym odcinku z naszej serii recenzje. Dzisiaj omówimy sobie komiks Zdrada. Zapraszam. No, na początku warto by było sobie wspomnieć w zasadzie coś o początkach tego komiksu. Komiks, jak w przypadku komiksu Droga bez powrotu, został spisany, napisany, autorami jego są następująco: Bogusław Polch jako ilustrator, no, Maciej Parowski jako reżyser odpowiadał za fabułę, no i Andrzej Sapkowski jako konsultant. Komiks ten został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, o ile się nie mylę. Można go nabyć oczywiście w dwóch wariantach. W wersji kolekcjonerskiej, taką jak u mnie widzieliście, może i tym razem pokażę, albo w zeszytówce. W odróżnieniu od Drogi bez powrotu, komiks Zdrada nie bazuje na żadnej twórczości Andrzeja Sapkowskiego. Jest on wymysłem w zasadzie twórców, czyli tutaj głównie Parowskiego i Polcha, i opowiada on o no, szkoleniu chłop-, chłopców na Wiedźminów. Mamy tutaj przedstawione również, dlaczego Geralt osiwiał. Jest parę smaczków i nawiązań do poprzedniej części, czyli Zdrady, czyli komiksu Droga bez powrotu. No i w zasadzie, co jeszcze mogę tutaj szybko rzec? No, z takich wstępnych informacji to długość komiksu jest bardzo podobna co Droga bez powrotu, bo mianowicie on też ma około pięćdziesiąt stron, więc nie jest jakąś długą lekturą. E, jeszcze od razu powiem coś na temat ceny. Cena tego komiksu w przypadku zeszytówki wynosi dwanaście złotych. Niedawno to znalazłem, patrzyłem właśnie w trakcie nagrywania tego podcastu, że to jest dwanaście złotych. W przypadku oczywiście naszego wydania kolekcjonerskiego cena os-, oscyluje w około dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Przejdźmy może teraz do jednej z najważniejszych rzeczy w zasadzie w tym komiksie i ogólnie, czyli do fabuły. Jak wcześniej już wspomniałem, fabuła opiera się na tutaj szkoleniu młodych chłopaków, młodzieńców na Wiedźminów, po prostu szkoleniu na Wiedźmina. Jednym z takich młodzieńców jest właśnie tutaj Geralt. Szkolenie tutaj mamy na szkoleniu próbę traw pokazaną, mamy jakieś, nie wiem, próbę lasu, mamy jeszcze odbijanie mieczy, tradycyjnie treningi szermierki. No i jeszcze mamy tutaj wymianę pomiędzy wilkami a kotami oraz zapowiadającą się tytułową zdradę, która jest związana z królem Radowitem z Kaedwen.
Później o tym opowiem, ale to w części już ze spoilerami. Powiedzmy sobie może coś teraz o tutaj kresce tego komiksu, tak zwanej kresce, czyli jakości ilustracji i w zasadzie stylu ich. Są one inne, trochę inne niż w przypadku Drogi bez powrotu. Wydają mi się takie troszkę w jaśniejszych kolorach, takich bardziej żółtawych, żółtawo, takich bladych. Droga bez powrotu była taka wyraźniejsza moim zdaniem. Ale i tak nawet to dobrze wygląda. Jednak zanika już ten słowiański klimat. Tutaj już mamy taki bardziej średniowieczny klimat, no można powiedzieć, że czuć taką polską średniowiecze, ale nie taką słowiańszczyznę, jaką mamy w Wiedźminie Trójce. Przejdźmy może coś opowiedzmy o postaciach. Oczywiście mamy tu Wiedźminów. Wiedźmini są ok przedstawieni, myślę. No tak, ok są przedstawieni. I co ciekawe, w tym komiksie pojawił się koncept tego, aby właśnie Wiedźmini mieli spięte włosy w kucyki. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w książkach mieli rozpuszczone włosy. Takie jak jest to pokazane w serialach, czy to Netflixa, czy tym polskim. W grach to Geralt nosi spięte włosy oczywiście. Oprócz pierwszej części, w której właśnie nosi rozpięte włosy. Mamy oprócz tego druidów, którzy ok wyglądają, szlachtę, która wygląda... Nie wygląda tak, jak powinna wyglądać, ale to ok. Mamy króla Radowida, Bedasa, ale nawet, nawet wygląda. Mamy jeszcze Wranów, mamy do tego Bobołaki, ale to tylko chwilowo. I mamy coś, co mnie najbardziej bulwersuje. Elfki, cyganki, tak. Elfki, cyganki normalnie nie podobały mi się w ogóle ich wygląd. Yy, oprócz tego mamy też, yy, <clears throat> mamy też czarodziejki. No i mamy tutaj słynną czarodziejkę garbuskę od Netflixa normalnie, tylko że to nie jest Yennefer. Mamy Vesemira, który naprawdę bardzo dobrze wygląda. Naprawdę mi się spodobał. Nie jest to, co mamy w Wiedźminie Trójce, ale jest on ok, można powiedzieć.
Mamy jeszcze Wiedźminów ze Szkoty Kota, którzy wyglądają no nieswojo, tak, tak dziwnie, co trochę tak no jest taką no prawdą, można powiedzieć, bo w grach, w książkach mamy powiedziane, że Wiedźmini ze szkoły Kota to są psychopaci. I oni mieli inne mutacje niż tacy zwykli Wiedźmini, czy to ze szkoły Wilka, Gryfa, czy Niedźwiedzia. Oni byli właśnie nastawieni, żeby jak najwięcej emocji okazywać i byli naprawdę niebezpieczni. No i oni tak troszkę dziwnie wyglądają, ale okej. Powiedzmy sobie coś może teraz o scenerii, scenografii, tłach i tak dalej. Sceneria w tym komiksie jest taka trochę niejednoznaczna. Mianowicie, no natura jest fa- ładna, fauna i flora piękne, super, tutaj mamy fajny rezerwat, las ok. Tylko że tak, mamy niskobudżetowy, pff, niskobudżetowy obóz Wiedźminów, w którym są próby, w porównaniu do takiego Kaer Morhen z naszych gier czy tam książki. Tam to fajnie to wszystko wygląda, a tu mają jakieś bida, kurde, nie wiadomo co. Mają tam jakieś wahadełko, mają parę namiotów i tyle. No, w grach mamy te Kaer Morhen, w którym jest wszystko i oprócz Kaer Morhen to tam obok mamy te projekty, te, jak to się nazywa, obiekty szkoleniowe. Mamy tutaj bastion z mordownią chyba, o ile się nie mylę. Przynajmniej tak było w Wiedźminie Trójce. Jak się eksplorowało okolice Kaer Morhen. No i mamy oczywiście y, nasz zamek, na którym jest wahadło, są manekiny i tak dalej. A tam to jest bieda po prostu.
Cholera. Jednak ładna ta nasza przełęcz.
Widzimy.
Źle. Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie!
Nie jesteś w cyrku. Piruet. Źle. Postawa. Starczy. Zejdź.
Saltem?
A jak myślisz? Dobrze. Możesz zdjąć opaskę.
Mamy naszą stolicę Kaedwen, która jest też niskobudżetowa. Zamek Królewski w Kaedwen, on jest naprawdę niskobudżetowy. No i reszta to jeszcze jakoś ujdzie, umówmy się, reszta to ujdzie. Co może teraz... Przejdźmy teraz do podtrzymywania i tempa akcji. Akcja w tym komiksie jest dość przewidywalna. Naprawdę da się praktycznie większość wydarzeń przewidzieć już po samym tytule, ale jest tam kilka fajnych plot twistów. No i mogę tyle powiedzieć, bardzo fajny plot twist jest, dlaczego Geralt osiwiał. Też mogę powiedzieć w zasadzie, że jest dość wysoka dbałość o detale. Na przykład w jednej stronie, scenie czarodziejka wysyła takiego gołębia, a następnie ten gołąb jest właśnie w tym pałacu widoczny, jak wiadomość właśnie jest dosyłana. No, fabuła nie kończy się jakoś szczęśliwie, chociaż no, trochę jest taka nietypowa. Mamy oczywiście naszego Geralta, mamy Myszowora, który broni Geralta przed żołnierzami królewskimi i kotami, oraz mamy właśnie tego Vesemira i Jaskra, ale nie wiem, czy to jest Jaskier, bo może się okazać, że Jaskier to nawet nie jest on. No i jeszcze mogę wspomnieć, że kreska w tym komiksie jest nieco gorsza, no jak mówię, niż tym, niż w poprzednim. Generalnie to Drogę bez powrotu tak spokojnie bym ocenił. Yy, coś jeszcze bym musiał, dialogi. Dialogi tutaj nie mam pierwowzoru żadnego, ale jest wiedźmiński klimat. No i oczywiście są świetne nazwy cyrylicą, których się nie rozczytam. To jest cyrylica albo głogolica. Nie wiem, czym oni tam mają. Czym oni tam piszą. Wiem, że tam w Ranowie w tym komiksie chyba mówili perski. Nie, nie, chyba perski albo czymś. O nie, oni po rusku mówili w Ranowie. W Ranowie mówili po rusku w tym komiksie.
Językiem rusińskim, cyrylicą pisali. Nie, nie rosyjskim, nie białoruskim, nie ukraińskim, tylko rusińskim. Porównując ten komiks na przykład do serialu polskiego względem szkolenia wiedźmińskiego, to ten komiks bardziej tak szczegółowo to przedstawia, jednak moim zdaniem lepiej wypadł na tym film niż właśnie ten komiks. No i generalnie myślę, że to by było na tyle w części bez spoilerów. Moja ocena tego komiksu, do, jak mamy tą drogę bez powrotu, to ona by była tak osiem na dziesięć chyba dałem jej. To temu komiksowi bym akurat dał sześć na dziesięć, bo on jest taki no nie za ciekawy, bym powiedział. No, trochę tam wzbogaca to uniwersum wiedźmińskie, ale w porównaniu do, do tego poprzedniego on jest słabszy. Więc myślę, że to by było na tyle w części bez spoilerów z drugiego komiksu Wiedźmin Zdrada. No i to by było na tyle. Żegnam wszystkich, którzy nie chcą spoilerów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, młode wilki. Do zobaczenia. Dobra, więc przejdźmy teraz może do części ze spoilerami. A więc, jak mówiłem, komiks opowiada w zasadzie historię, dlaczego Geralt osiwiał oraz o jego wiedźmińskim szkoleniu. Poznajemy jego przyjaciela, przyjaciela Geralta, przyjaciela Wiedźmina Geralta Gwelda. Na początku mamy scenę, jak wiedźmini w zasadzie uczą się odbijać strzały, co jest dość fajnym detalem, ponieważ w książce i w grach mamy to jasno powiedziane, że wiedźmini umieli odbijać strzały. Co jeszcze? Dalej tam mamy flashbacki z wiedźmińskich treningów, a następnie mamy wymianę taką studencką, <laughs> można powiedzieć, wymianę między szkołami wiedźmińskimi, pomiędzy właśnie kotami a wilkami. Koty tam droczą się z wilkami i prawie by doszło do bójki, gdyby nie mistrz właśnie Vesemir i mistrz Guxart, czyli mistrzowie szermierki. Mistrz Guxart jest od y, szkoły kota, a właśnie Vesemir jest wiadomo od szkoły wilka. Wszyscy dobrze to wiedzą. Następnie tam Vesemir bierze Geralta na off-road, na wycieczkę normalnie krajoznawczą po okolicy i pokazuje mu miejsce, w którym w zasadzie Zdechł jego ojciec, znany wam dobrze Corin z poprzedniej części. No i Geralt dostaje flashbacków od, z Corina i widzi tą swoją wizję i w ogóle. No i tam mówi, że jest Geralt wyjątkowy. No, a Ge- no i tam jeszcze Geralt zwraca uwagę na to, że Geralt, że on nie ma takich włosów. Bo tam, jak pokazywałem, Geralt ma siwe włosy, a właśnie Vesemir na to mówi, że coś się wydarzy, co go zmieni. No i tam zaczynają rozmawiać o tym turnieju, bo właśnie turniej będzie kluczowym wydarzeniem w tym komiksie, bo on ma być w sumie zwieńczeniem treningu wiedźmińskiego i po zakończeniu tego turnieju można zostać pełnoprawnym wiedźminem. Następnie tam Geralt i Vesemir spotykają dwie czarodziejki. I tu mamy tą naszą garbuskę. No i też mamy jej mistrzynię i w międzyczasie elfkę cygankę, tak. Dalej tam mistrz Vesemir gada se z nią, w międzyczasie tam Jaskier łazi i tam <laughs> ga, ten gada na czarodziejkę. Ele mele dudki, mieć długi, mieć długi, a wiedźmin krótki. No, takie tam. Dalej mamy pokazany właśnie ten bida obóz. W międzyczasie właśnie ta czarodziejka coś zaczyna kręcić, z którą Vesemir był, i wysłała wiadomość gdzieś. Tamta garbuska została prze, przetransportowana, przemieniona, nie wiem, przez jakieś diabły, szatany, nie wiadomo co, jakimś pogańskim rytuałem w piękną, ładną, zgrabniutką czarodziejkę. Tymczasem tam na zamku Radowid ma naradę, co zrobić z wiedźminami, bo jakoś nie są mu na rękę i też druidom nie są na rękę, a druidzi mają dość duży wpływ na króla Radowida z Kaedwen. Oczywiście mamy tu nasz niskobudżetowy zamek i mamy tu ten fajny detal, o którym wspominałem, że ten gołąb został wysłany przez tą czarodziejkę do Radowida i tam mówił o zwiadzie. W międzyczasie tam nadworny czarodziej trenuje gwardię, żeby powstrzymać tam wiedźminów i zrobić im czystki. Tam potem jest noc Belleteyn. E, już nie pamiętam. Generalnie to tam to jest taki, nie wiem, walentynki wiedźmińskie, można powiedzieć, takie pogańskie walentynki. No i generalnie tam mają schadzkę z wiedźmami oraz elfką cyganką. Tak. Boże, te, te elfki naprawdę mnie bulwersują w tym komiksie.
Ale czarodziejki spoko <laughs> były nawet. Dalej mamy tam właśnie takie jakby preludium do strzygi, bo tam jeden kupiec zleca grupce kotów y, zabicie strzygi. Jednak y, oszukują tego kupca i wiedźmini ze szkoły kota nie wiadomo, co w zasadzie się z nimi dzieje. Tam dalej mamy końcowy etap, tam jeszcze Vesemir y, opieprze... O, <laughs> Vesemir y, zwraca uwagę swoim uczniom za to, że pili po nocy w Belleteyn i są pijani i nie umią ustać na treningu. No i się zaczyna ta próba lasu. I tam trzeba, jako z zawiązanymi oczyma trzeba wrócić do wiedźmińskiego obozu. Tam wywożą cię w las. No i tam mu w tej próbie pomaga elfka cyganka, tak. Tam Geralt jeździ z nią na łosiu albo jeleniu, już nie wiem. I tam natrafia w międzyczasie na rezerwat wranów i bobołaków, gdzie tam oni gadają po rusku dosłownie. Ja nie wiem, co tam pisze. Na serio, ja nie wiem, co tam pisze. Jeśli ktoś zna cyrylicę, to okej. To mi może powiedzieć. Tam w międzyczasie Geralt, w międzyczasie tam ci, te koty jakby pozabijały kogoś przy karczmie i zwalają to na wilków. Tam jest ta wymiana studencka pokazana, co tam robią i generalnie są pokazane przygotowania kotów na turniej. Zapasy uprawiają i generalnie tam Geralt sobie wraca, jest uczciwy, w międzyczasie Vesemira i Guxarta wysyła król. No i zaczynają się już problemy. Vesemir i Guxart zostają aresztowani przez królewskich agentów. No i ma, mamy początek turnieju. Na tym turnieju Geralt musi zmierzyć się ze swoim przyjacielem Guksa, y, Gwertem. Gwert niestety zostaje w czasie turnieju zmanipulowany przez właśnie czarodzieja nadwornego i Geralt przypadkiem go zabija. I przez to właśnie Geralt osiwiał, przez to, że zabił swojego przyjaciela. No i w międzyczasie królewscy robią czystki wiedźminów, tam druid Myszowór pomaga uciec Geraltowi. No i Geralt ucieka, Myszowór zostaje aresztowany i ścigają królewscy Geralta. Tam potem Geralt natrafia na elfkę cygankę.
No i mamy potem druidów i łowców nagród, którzy ścigają Geralta z Rivii. Geralt tam zabija jednego, który wygląda jak Chad Mongol po prostu. No i mamy w zasadzie koniec komiksu. Geralt se odjeżdża na koniu, nie wiadomo gdzie, na jakichś stepach, jedzie jak normalnie Putin bez koszuli na koniu. No i w zasadzie to by było cały ten komiks tak omówiony. No generalnie, no jak mówię, sześć na dziesięć, w porywach do siedmiu na dziesięć, coś takiego. No, nie był najciekawszym komiksem, ale ujdzie, ujdzie zdecydowanie. Bo czytałem większe, słab-, większe krapy w swoim ży- życiu, krapy, patrzę, słabe komiksy, słabizny, słabe rzeczy i tak dalej. Nie wiem. Generalnie komiks, jeśli ktoś chce całą fabułę poznać tych komiksów, polecam, ale jeśli ktoś chce zapoznać się ze światem wiedźmińskim, to już niekoniecznie. Lepiej to przedstawia zdecydowanie serial z Żebrowskim. Stary polski serial, serial Hatfu na ten Netflix. Zdecydowanie lepiej to przedstawia. No, mówię, ta elfka cyganka mnie bulwersuje, ale następny komiks będzie o Strzydze, który sobie omówimy. Zacząłem go już czytać, więc możecie za niedługo wyczekiwać, rece- wyczekiwać już tej recenzji. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za to, że ze mną byliście. Piszcie swoje propozycje w komentarzach i jak propozycje, co mógłbym ulepszyć przy tych recenzjach. I dajcie też znać, jak wam się to podoba. Na razie.